Twój przewodnik po świecie języka angielskiego. Dzień dobry, tu Monika Podbielska, witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak samodzielnie uczyć się języka angielskiego. Co nam pomoże i co będzie naszym drogowskazem w drodze do naszego celu, czyli skutecznej, przyjemnej, łatwej komunikacji. A więc do dzieła. Po pierwsze, zaproszę Was do ściągnięcia z mojej strony internetowej www.monikapodbielska.com krótkiego poradnika, jak samodzielnie nauczyć się angielskiego. Poradnik jest bardzo krótki, zajmie Wam przeczytanie nie więcej niż 30 minut, ale mam nadzieję, że po przeczytaniu z pewnością już siebie, nie obawiając się żadnych przeszkód, podejmiecie właśnie to wyzwanie i zaczniecie samodzielną naukę. Żeby ułatwić Wam podróż, czyli tą drogę uczenia się, powiemy sobie o kilku kierunkowskazach albo przystankach w tej drodze, które pomogą Wam w osiągnięciu właśnie tego celu. Po pierwsze, podczas nauki zawsze warto wyrabiać sobie nawyk uczenia się. Tak po prostu. Ale co to znaczy? Otóż, jeżeli będziecie regularnie powtarzać przystępowanie do pracy z językiem angielskim, wówczas po jakimś czasie pojawi się nawyk, czyli będzie Wam brakować tej czynności. Nawyk jest to czynność, którą wykonujemy tak już naprawdę bez zastanawiania się nad tym, co mamy zrobić. Takim przykładem oczywiście może być mycie zębów. Nie zastanawiamy się, tylko robimy to automatycznie, dlatego że powtórzyliśmy tą czynność już tyle razy, że weszło nam, jak to się popularnie mówi, w krew i nie musimy o tym myśleć. Po prostu robimy to, tak się dzieje i już. I właśnie do tego chcemy dążyć. Żeby to się stało, tak jak już mówiłam, musisz regularnie wykonywać daną czynność. Co to znaczy? Obrać sobie termin, kiedy siadasz do pracy z językiem angielskim. Może to być raz w tygodniu, może to być oczywiście codziennie. Im częściej, tym lepiej. Dla niektórych osób potrzebny jest jeden miesiąc i tak im się to podoba, tak im to wchodzi w krew, że to już wystarczy. Inni potrzebują nawet 3 miesiące. To jest sprawa indywidualna, która jest uzależniona tak naprawdę od różnych rzeczy, od naszych doświadczeń życiowych, od tego, jak do tej pory się uczyliśmy, ale warto nad tym popracować. Dlaczego? Żeby wyrobić sobie taki nawyk, muszą zaistnieć 4 etapy. Po pierwsze, musi to być potrzeba. Ale skoro słuchamy dzisiaj właśnie tej audycji, to na pewno taką potrzebę macie. Co zrobić, żebym się nauczył, żebym się już nie bał? Więc pierwszy etap jest już za nami. Kolejny etap to chęć, pragnienie podjęcia takich działań, właśnie które nam umożliwią realizację tej potrzeby. Więc myślę, że te działania wkrótce już podejmiemy i to dla nas będzie ten drugi etap, czyli zaczynamy się organizować. Kolejny etap to już sama organizacja, działanie, czyli reakcja na wcześniejsze potrzeby i pragnienia, czyli działamy. Chociażby nie wiem co, musisz właśnie w tym założonym sobie okresie czasu podjąć działania i zasiadać do nauki. I na końcu jest nagroda. Jest to etap, który zamyka nam wyrobienie sobie nawyku, to znaczy jesteśmy w jakiś sposób nagrodzeni za nasze działania. I znowu ta nagroda może różnić się w zależności od różnych osób, to znaczy dla niektórych będzie to sama praca, dla niektórych będzie to duma z siebie, jeszcze dla innych może to być właśnie obserwacja swoich zmian, że jestem w stanie zrozumieć coś więcej, że jestem w stanie nauczyć się czegoś nowego. Także cokolwiek Was cieszy, będzie to już nagrodą i naszą drogą do zbudowania nawyku. Mamy więc już nasz poradnik, wiemy, co trzeba robić, wiemy też, że musimy to robić regularnie. Pamiętaj też, o czym się mówi wszędzie i wielokrotnie, że jeżeli będziemy robić to wszystko małymi kroczkami, wówczas po prostu będziemy odczuwać niesłychany postęp po jakimś czasie. Nie musisz nauczyć się wszystkiego naraz, możesz dokładać coraz to nowe cegiełki i te małe zmiany w takim kontekście życia codziennego dadzą nam ogromne rezultaty. Działajmy! Na naszej drodze, którą już obraliśmy, mogę Wam podpowiedzieć, jakie możemy sobie wyznaczyć różne kierunkowskazy i pomoce. Pierwszą rzeczą, o której chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, to są książeczki przeznaczone dla osób uczących się. Są to zwykle uproszczone powieści, które są przygotowane właśnie na poszczególne poziomy językowe. W poradniku, o którym mówiliśmy, jest zawarty podział poziomów językowych według Unii Europejskiej i takie trzy główne poziomy to jest A, B i C, gdzie A to jest ten poziom najniższy, C jest to poziom najwyższy, C2 jest to poziom zbliżony do poziomu osób, które urodziły się w danym kraju. Czyli po angielsku mówi się, że są to tak zwani native speakerzy. Wiemy już, na jakim poziomie pracujemy, albo mniej więcej wiemy, ale to nam wystarczy. I na stronie mojej <laughs> www.monikapodbielska będziecie mogli sobie ściągnąć linki do księgarni, gdzie jest bardzo duża oferta takich książek na różnych poziomach, różne opowieści popularnych, znanych księgarni, ale one właśnie też mają takie książeczki i możecie dobrać sobie temat powieści, właśnie odpowiedni poziom i dobrać sobie to tak, żeby Was to w jakiś sposób zainteresowało. Proponuję czytanie takich książeczek, nawet zaczynając od poziomu niższego niż Wasz. Co to znaczy? Jeżeli będziecie rozumieć wszystko, to dobrze, dlatego że Czytając przez dłuższy czas w języku angielskim, musicie zbudować sobie świat, musicie zbudować sobie obrazy, bazując tylko właśnie na języku obcym. Robicie to przez dłuższy czas, tak długo jak czytacie daną opowieść i dzięki temu nie ma wyjścia. Wszystko rozumiemy, więc musicie myśleć już po angielsku. Jest to bardzo fajne, prawda? Dlatego, że ten cel, o którym każdy marzy, kiedy będę myślał po angielsku, kiedy przestanę sobie tłumaczyć, właśnie w ten sposób może być bardzo łatwo uzyskany. Czytajcie, zacznijcie od tych łatwiejszych i potem stopniowo możecie przechodzić na coraz trudniejsze, właśnie do momentu, kiedy będziecie rozumieć wszystko, ale pojawią się jakieś nowe słowa, które będą stanowiły nowe wyzwanie, ale wprawieni w ten sposób nie będziecie już odrywać się i tłumaczyć, właśnie odrywać się od opowieści, tylko kontynuować lekturę, myśląc tylko po angielsku. Jest to jedna z rzeczy, które chciałam Wam dzisiaj zaproponować. Co jeszcze? Pamiętajcie, że posługując się językiem, posługujemy się określoną liczbą słów. I również na mojej stronie, na podstronie podcastu, możecie ściągnąć sobie listę 3000 podstawowych słów w języku angielskim. Lista ta została opracowana na podstawie wieloletnich badań językoznawców i została uznana za kluczową. Te słowa są kluczowe, mówiąc inaczej, dla osób uczących się języka angielskiego, ponieważ występują w szerokiej gamie różnych komunikatów, wypowiedzi i tak naprawdę możesz dzięki nim, posługując się tym słownictwem, możesz zakomunikować praktycznie już wszystko, wszystkie swoje potrzeby i możesz również zrozumieć większość przekazów. Znajomość takiej listy może być dla nas również bardzo cenna. Ale co to znaczy, że jest tam, lista zawiera 3000 słów? Żebyście to sobie uzmysłowili, porównamy to do poszczególnych poziomów znowu. Jak już wiecie, mamy poziomy podstawowe A, B, C i szacuje się, że osoba kończąca pierwszy poziom, kończąc poziom ten podstawowy najbardziej, zna około 1000 do 1200 słów. Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że na zajęciach, rozmawiając z nowymi słuchaczami, jestem w stanie określić, jakimi słowami się posługują, to znaczy z którego poziomu, z której grupy poziomowej. Dlatego, że tak naprawdę słowa są przypisane też do poszczególnych poziomów. Oczywiście może się to nieznacznie różnić, ale wiadomo, że poszczególne słówko powinno być już znane na danym poziomie. Po poziomie podstawowym A osoba posługuje się około 1000 słów. I znowu możecie tutaj zweryfikować swoją wiedzę, pobierając z mojej strony listę takich 1000 słów podstawowych, które, jeżeli uważacie, że jesteście na takim poziomie, powinniście znać. A jeżeli nie, to macie właśnie taki swój wyznacznik, do którego trzeba dążyć. Żeby ułatwić Wam pracę, tą listę możecie sobie wydrukować i spróbować zapisywać znaczenie. Praca ze słownictwem w ten sposób jest pracą nużącą, monotonną, dlatego że pracujemy ze słowami oderwanymi z kontekstu. Nie kojarzą nam się z niczym i nie łączą się w zdaniach, więc ciężko jest nam zapamiętać. Ale jeżeli są to słowa, które są nam znane, wówczas ten problem nie istnieje, dlatego że sobie je powtarzamy. Natomiast jeżeli są nowe, no warto zacząć już z nimi pracę, dlatego że niestety nie unikniemy tego. Pewne słowa, takie podstawowe, musimy znać, żeby właśnie zacząć skutecznie się komunikować. Jeżeli chodzi o słownictwo, mamy tutaj jeszcze jeden, no nazwijmy to problem albo historię związaną ze słownictwem. Jedna rzecz jest to, że mamy je gdzieś zapisane na liście. Albo rozumiemy, jak usłyszymy je w zdaniu. I to już jest bardzo, bardzo dużo. Natomiast, żeby posłużyć się danym słówkiem, musimy je naprawdę porządnie sobie w głowie zakotwiczyć i musimy je dobrze zapamiętać. Musimy je zapamiętać też w kontekstach, musimy je próbować używać. Żeby to się stało, szacuje się, że dane słowo powinniśmy powtórzyć, czyli usłyszeć, zapisać. I nie bójcie się notować wielokrotnie, tak długo, aż będziecie pewni danego słowa. Około 8 razy. To jest taka średnia. Jeżeli więc uważacie, że jak tylko słyszę słowo albo raz sobie je zanotuję i już pamiętam, no to jest ciężkie do wykonania, dlatego że jeżeli przyjdzie właśnie ci powiedzieć cokolwiek, a okazuje się, że nie pamiętam, jak to było, jak to się mówi. Wiemy już, że po poziomie podstawowym znamy około 1000, po kolejnym poziomie, takim wstępie do średniego A2, B1 mniej więcej znamy 2000 słów i właśnie taka skuteczna komunikacja to są 3000. Ale jak to się ma do realiów życia codziennego? Otóż odkryto, a raczej zbadano, że aby swobodnie przeczytać książkę, taką napisaną w języku angielskim, taką literaturę, potrzeba nam od 5 do 9 tysięcy słów, w zależności od pozycji. Zwykle te pozycje bardzo współczesne, popularne, liczą sobie mniej słów. W języku angielskim określa się, że występuje około 100 tysięcy głównych słów. Ale Przeciętny Anglik lub Amerykanin z wykształceniem wyższym posługuje się około 5000 słów. Więc te nasze limity tak naprawdę nie odbiegają bardzo od tego, czym posługują się rodowici mieszkańcy danego kraju. Nasze drogowskazy, nasze wyznaczniki w poziomach są zupełnie realne do zrobienia. Zobaczycie, że to nie będzie przychodziło tak trudno, jeżeli właśnie będziemy dużo, dużo słuchać, czytać i trenować język. I dlatego też jako taki trzeci wyznacznik na naszej drodze do nauki, który ma Wam pomóc, wspomóc właśnie zapamiętywanie skuteczne słów, to będą moje podcasty, w których będziecie mogli wysłuchać różnorodne teksty w języku prostym, wolnym angielskim, po to, żebyście właśnie osłuchali się z nowymi słowami, żebyście sobie powtórzyli te, które może już znacie, żebyście mogli też wykorzystywać je, ponieważ rozumiemy, czyli słuchamy, ale potem trzeba odpowiedzieć na pytania. Możecie się z tym mierzyć. Trzeba również streścić daną historię. Można to robić właśnie opowiadając sobie samym. Jest to cudowne i bardzo warte polecenia ćwiczenie, które każdy może wykonać, ale dzięki temu może skutecznie utrwalać nowe słownictwo. Z podcastów możemy się uczyć na każdym poziomie. Jeżeli jesteś na niższym poziomie, możesz wysłuchać chociażby pojedyncze słowa. To jest bardzo, bardzo dużo. Później można sprawdzić tekst, który zawsze jest dostępny na stronie internetowej monikapodbielska.com. Możecie nauczyć się słówek, możemy już powoli wdrażać się w gramatykę, którą również Wam tam zaznaczam. I możecie właśnie wtedy odsłuchiwać teksty raz jeszcze, właśnie żeby sobie utrwalać. Osoby na wyższym poziomie już po pierwszym wysłuchaniu mogą próbować streszczać tekst lub przynajmniej odpowiadać na pytania. Jeżeli jesteś na średnim poziomie, możesz najpierw zapoznać się ze słownictwem, a potem próbować słuchać tekstu. Dlatego mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie i będzie to właśnie dla Was dużym ułatwieniem w drodze do skutecznej nauki. Podsumowując dzisiejsze spotkanie, liczę, że wszyscy zasiądą i podejmą właśnie wyzwanie budowania nawyku. Jak już będziemy pracować, czytajcie, słuchajcie, sprawdzajcie listy słów, a na pewno wspólnie osiągniemy sukces. Zapraszam Wam na moją stronę, gdzie są wszystkie materiały www.monikapodbielska.com i zapraszam na następne spotkanie. Pozdrawiam.